W dwa tysiące drugim roku jako mieszkańcy dowiedzieliśmy się, że na tym terenie ma powstać pole golfowe. Został uchwalony w końcu plan miejscowy, który nie do końca jest według nas zgodny z obowiązującym prawem. Mieszkańcy cały czas domagają się tego, żeby ten stan rzeczy zmienić. Wygląda to jeszcze fajniej niż w czasie trwania konfliktu o pole golfowe. Przyroda przez te kilkanaście lat nie próżnowała. No teraz zbliżamy się do takiego miejsca, które jest po prostu skandalem w Poznaniu. To wszystko, co widzimy, to jest własność miasta. Są to budynki fajnie prosperującej i działającej na rzecz, czy dla Poznania, szkółki ogrodniczej. Mieszkańcy już w dwa tysiące drugim roku mieli pomysł i wiedzieli, co z tym terenem zrobić. Park leśny, taki był pomysł, tak żeśmy to nazywali. Troszkę taka odmiana lasu, żeby właśnie chodziło o to, żeby zachować te wszystkie nasadzenia fajne, które tutaj są. Mamy świerk, taki mały, łopata i za chwilę posadzę symbolicznie drzewo jako taki przekaz, moc, która jest z nami i w nas. Tutaj zabieram się do roboty. Możemy mu nadać nazwę Pozytywny Poznań, jeśli tak nazywa. I sobie tutaj, mam nadzieję, urośnie. Cała nasza akcja Pozytywny Poznań ma na celu taką, wywołanie takiej fajnej iskry wśród poznaniaków, żeby chcieli zmienić to, co jest w swoim otoczeniu najbliższym. Myślę, że miasto wtedy stanie się lepsze i fajniejsze. Łatwiej nam będzie w nim żyć, bo sami widzimy mnóstwo rzeczy, które nas denerwuje, uwiera. Często spieramy się z władzami miasta, mówimy to, oni mówią tamto. Mnóstwo energii, myślę, społecznej idzie gdzieś w ogóle w, obok, to się wszystko marnuje. Mamy taki pomysł, żeby nominować trzy kolejne osoby, które zobowiążą się postawić na pozytywny Poznań, dokonać zmian w swoim otoczeniu. Ja w tej chwili nominuję trzy osoby: Gosię Ćwiertnię z Rady Osiedla Strzeszyn, Krzysztofa Mączkowskiego i Cezarego Brudkę. Od momentu, kiedy ten film pokaże się na Facebooku, macie czterdzieści osiem godzin na pozytywne zmiany w naszym mieście, w naszym Poznaniu.